Jo, cześć, siemanko, jestem Skayler i dzisiaj zbudujemy sobie bazę na naszej fabryce, w której będziemy jakby rozwijać nasze budowle. Dzisiaj ze mną jest Mateusz i Murzyn. Będzie dzisiaj naprawdę ciekawy film. Jesteśmy w trzech. Kiedyś próbowaliśmy coś tutaj zrobić, jak widzicie, ale nie wyszło nam do końca. Teraz zrobimy lepszą konstrukcję, oczywiście z dachem i w ogóle wszystko będzie lepsze, także to rozbieramy i robimy coś naprawdę porządnego.
O wow.
Także my już lecimy, no i cześć. Zrobić jakąś konstrukcję, także weźmiemy jakieś części. Kurde, to się zawala. Ej, Murzyno, chodź tutaj. To. Zaczniemy robić konstrukcję podtrzymującą ścianę. Tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo przedmiotów. Jak widzicie, kamerzysta, pokaż się tam, o.
No.
Tu mamy stół, ale to wykorzystamy później. Najpierw chcemy zrobić ścianę. Z tego się zrobi jakąś kanapę, mniej więcej, albo łóżko piętrowe.
Oto nasz wózek sklepowy.
Dokładnie, jak najbardziej. Spróbuję nagrywać jak najwięcej tutaj. Jakbyście wiedzieli, to dopiero zatrudniłem, czy jakkolwiek to mówiąc, wziąłem tego kamerzystę.
Drzazga mi w nogę weszła.
Super. Dobra.
Cieszę się, że się o mnie martwisz.
Naprawdę ciekawy content na mój kanał, dlatego zapraszam do zasubskrybowania kanału. Chodź tutaj trochę bliżej, bo może słabo słychać w mikrofonie.
No.
Dobra, teraz poprawimy ścianę. Murzyn tutaj świr szaleje. Murzyn się bardzo...
Zaangażowałem się w budowę budynku.
Dokładnie.
Pomogę ci.
Dobra, kamerzysta jak najbardziej pomaga. Dobra, możesz już puścić. Dobra. Tutaj mamy już trochę ściany zrobione. Taki mini na razie zrobimy pierwszą część.
To jest pierwszy pokój?
Dokładnie. Mniej więcej jakoś to tak będzie wyglądać. Wow! Co to jest dla nas Murzyn? Dobra. Murzyn to generalnie tajemnicza osoba na moim kanale. Wbijacie 150 subskrypcji. No i Murzyn się ujawnia w internecie. Na moim kanale.
<laughs>
Tu jest drabinka, ona tak wygląda.
Nagrywaj tutaj więcej i z bliska, bo może mnie słabo słychać w mikrofonie. Zapomniałem wziąć mikrofon. To później.
A oto masa gwoździ.
Dobra.
O.
Z tymi gwoźdźmi to naprawdę jest przerąbane.
No.
Kamerzysta, chodź. Nagrywaj większość, bo ja.
Okej. A tu jest pokój i będzie z łóżkiem tylko, czy normalnie tak se?
Na razie musimy coś tutaj ogarnąć. Nie wiem, czy to na razie za małe nie jest.
No chyba jest.
Kurde. Może jest nietrzeźwy, co on odwala dzisiaj?
Czekaj.
Nagraj go trochę.
Uderzyłem się w nóżkę.
Biedny murzyn. Skaleczył się.
Au.
Patrz, co nagrywa.
Nie wiem.
O, dobra. I teraz ta nałożę. Teraz Murzyn mi się przyda.
Po co?
Chodź.
To ja?
Chodź, tak.
Po co? To nie ja? Aha.
Musimy to przenieść jako dach. Ła, drzazga mi w nogę, w nogę.
<laughs>
Włożę to. Murzyn szaleje.
Dobra, wyrobimy stopa na razie. Musimy przenieść. A murzyn się znowu skaleczył. Dobra, to.
Także my robimy małe przejście, no i cześć. Dobra, jak widzicie, zbudowaliśmy tu jakąś konstrukcję. Tutaj dołożymy jeszcze deski, żeby dach był cały zabudowany. Ale już taki mini domek zaczyna się z tego robić, jak widzicie. Ciekawie już to zaczyna wyglądać, dorobimy drzwi. Patrzcie, łóżko chłop niesie. Elegancko. Na to położymy jeszcze coś miękkiego, jakieś, nie wiem, cokolwiek. Jakieś stare bluzy, czy cokolwiek. Jak widzicie, kamerzysta tutaj też coś robi, oprócz nagrywania, jak najbardziej. Murzyno wiąże buty. Dobra, musimy to jeszcze trochę popchnąć, moim zdaniem, dotąd, żeby popchnęli, a tutaj dorobimy deski, także lecimy. Dobra, i jak widzicie, bardzo dużo roboty już zrobiliśmy. Na przykład chodźcie tutaj zobaczyć. Mamy tutaj zrobione takie eleganckie łóżeczko, jak najbardziej mięciutko, fajnie, przyjemnie. Podaj jeszcze kamerę.
I jak widzicie, mamy kraty do patrzenia na niebo elegancko. Tutaj widzicie ekipa, że na mnie patrzy. No i lecimy robić dalszą część. Patrzcie, jak to już kozacko wygląda. Już mamy pierwszy mini pokój zrobiony. Także my już będziemy lecieć do kolejnej części budowy. Dobra, my się zabieramy już za drugi pokój. Mamy numer 1, tutaj będzie numer 2 i tutaj będzie numer 3. Także bardzo dużo w tym filmie zrobimy. Bardzo, bardzo mocny film, tak bym powiedział. Tutaj Murzyn się relaksuje, czego nie powinienem robić w trakcie budowy domu, ale mniejsza z tym, lecimy dalej budować. Dobra, jak widzicie, mamy już tutaj daszek i dom Mateusza kamerzysty zaczyna się rozwijać. Dokładnie. Dobra, ja z ekipą idziemy do mojej fortecy. Dobra, ja z ekipą fortecy. Była akcja, goniły nas dwa psy policyjne. Była policja prawdopodobnie.
Znaczy nie goniły, ale po prostu zauważyliśmy psy i policjanta.
Dokładnie. Tutaj Murzyn, świadcy. Widzieliśmy policjanta. No i... Albo gościu w kamizelce odblaskowej.
Uciekliśmy. Uciekliśmy.
No i uciekliśmy po prostu.
Ale w ogóle wy byliście w bazie, a ja tak, ja jestem jakieś 100 metrów od was i tak patrzę, o co chodzi, nie? Że wy uciekacie i dopiero patrzę, a tam pies i szybko za wami.
No właśnie była taka akcja, masakra. Co by tu jeszcze powiedzieć? No i gdy my uciekaliśmy na drugą część po prostu bazy, no to widziałem, że psy już były za bramą i no i węszyły, gdzie dojść. Patrzcie tą, to jest normalnie ekipa, super domek.
No wit.
Co tu pisze?
Goni nas psy.
Za. Dobra. No i goniły nas psy i była akcja masakra. Także mam nadzieję, że chyba wszystko już określiłem, co się działo. Ale masakra, że... O jak! To jest niby opuszczone, a na nas psy wzywają.
Znaczy nie, to nie jest opuszczone.
Wypuszczają.
Nie, bo tam chyba jednak ktoś pracuje.
No, jedna część jest, ale...
No bo tam, gdzie my budowaliśmy, to tam była taka buda i to było rozebrane, bo wcześniej była tam ściana, a później to rozebrane było, jak przyszliśmy.
Dokładnie. Dobra, co prawda była masakryczna akcja, ale ekipa już się zbiera. Jeżeli film ci się spodobał, oczywiście masz zostawić łapkę w górę, bo to nie ma sensu, jak ci się nie podoba, znaczy podoba ci się film, a ty nie zostawiasz łapki w górę, także kliknij tam na dole lajka, no i zostaw subika, udostępnij film, aby była większa aktywność, także ja już się z wami żegnam z ekipą, no i cześć! Niby taki ekscytujący koniec, ale no właśnie. Ten tutaj pan Murzyn zostawił rower tam, gdzie aktualnie biegają psy
Zostawiłem rower. Chyba. Znaczy, może, znaczy tam nie biegają, ale w pobliżu właśnie są.
i prawdopodobnie jest ochroniarz lub policjant.
No i idziemy, musimy to jakoś zdobyć, bo naprawdę nie za ciekawa akcja. Ja współczuję Murzynowi, bo jak coś... Mogą nawet przytrzymać ten rower, wziąć, aż taki nasz Murzyn zgłosi się, że to jest jego, ale wtedy będą mieli dowody, że to my tam byliśmy. I tak mogą obejrzeć ten film, ale... No w sumie, ale mniejsza z tym, my lecimy odzyskać rower naszego kumpla. Ej, Murzyn, może pójdziesz sam, please.
To też.
Tam są psy prawdopodobnie. Ej, dojdziesz sam? Dobra, to my tutaj poczekamy.
Mogę z nim iść. Mogę z nim iść.
Idziesz z nim?
No.
To ja będę nagrywać.
Nie, daję, pójdę z nim.
Będziesz nagrywać?
No.
Dobra, ja oddaję kamerę Mateuszowi, kamerzyście.
Kamerzystowi. Dobra, biegnę z Murzynem. Nie. Co? Tak. <laughs> Tak, ale nie widać cię.
Nie, bo tam.
Patrzę, czy nikogo nie ma. Najwyraźniej nie ma. Murzyn spieprza, ja też. <laughs> Jakiś film. Tak? <laughs>
Dobra, mamy już ogarnięte. Murzyn ma rower. Ja nie wiem, co się działo, potem obejrzę. Ej, psy biegną! Murzyn, uciekać! Szybko, spieprzać! O kurde. O nie. Ej, biegnie! Czarnuch! Gdzie wyjdziecie? Ciąg dalszy nastąpi.